Marka znowu ma mały budżet. Oto jak odpowiedzieć, żeby podnieść stawkę i jednocześnie budować dobrą relację. To jest odcinek 18 serii Od zera do UGC Mastera, w której krok po kroku pokazuję Ci, jak wejść w świat UGC, stać się twórcą cyfrowym i utrzymywać zrobienie contentu. Po pierwsze, podziękuj i pokaż wartość. Dzięki za wiadomość. W mojej pracy skupiam się na X, co realnie wpływa na Y. Mam takie i takie wyniki. To są przykłady moich filmów. Kolejny tip to pakiet. Zaproponuj, że w takiej stawce możesz przygotować na przykład 3 czy 5 filmów, przez to wyjdzie korzystniej i dla Ciebie, i dla marki. Zaproponuj alternatywę, czyli zamiast 3 filmów w tej kwocie możesz przygotować jeden, ale z dwoma hookami. Ale pamiętaj, czasem pewnego budżetu nie przekroczymy. Jeśli rozmawiamy z małą czy średnią firmą lub konkretną kampanią, to czasem stawki po prostu są sztywne. W pewnym momencie nauczysz się po prostu odmawiać, ponieważ stawka nie będzie równała się realnej wartości Twojej pracy. A w następnym odcinku dowiesz się, jak łączyć UGC razem z pracą na etacie. Zaobserwuj, aby nic Cię nie ominęło.